Piękna brzana, panowie. Czy się uda wyciągnąć? Nie wiem. Spróbuję. Ugięcie Team Dragona, który nie łamie się. Niemożliwe. Dwie szczytówki połamane, a taka brzana nie da mu rady. Parę minut już ją ciągnę. Nie chcę wyjść z tego prądu. Jest to przyłów oczywiście. Próbowałem klenia. W tym ładnym przelewiku, w pięknej wodzie trafiła się brzana. Nie wiem, może się uda wyciągnąć, może nie, ale już słyszycie sami, co się dzieje. Pięknie. Stoi cały czas w nurcie i się nie poddaje. Podkręcimy troszkę. Ale że ona jest kurde ciężka. Masakra. Spróbujemy ją wziąć na żywca, ale będzie ciężko. No chodź, mała, chodź. I tak wrócisz do wody i tak. Chodź. Jeszcze kapkę. Ale masakra. Będzie widać czy nie? Nie. Idzie dalej. Dobra, wyłączam, robię fotę, jak skończę. Aaaa! Pięknie. Ciekawe, ile potrwa to jeszcze. Miałem też dzisiaj leszcza, kilka kleni i parę okoni. Dzień super. I na koniec niespodzianka w postaci lokomotywy. Ładnie zapięta, zapysk, nie żaden przyłów. Znaczy przyłów. Ładne zapięcie. Ale jesteś piękna. Dobra, kończymy sesję. Trzeba się skupić.